Dzień dobry kochani, z tej strony Ewa Argalska, InspirowaneUczuciami. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie prezentacją mojego najnowszego warsztatu, bardzo ukwieconego warsztatu. W trakcie tego warsztatu chciałabym podzielić się z Wami swoją wiedzą, jaką do tej pory zgromadziłam na temat kwiatów wykonywanych z materiału, konkretnie z tkaniny bawełnianej, oraz tego, w jaki sposób budować takie bogate kompozycje, jakie tutaj widzicie na tych kartkach, które mam przed sobą. Kwiaty z materiału tworzę już prawie od 2 lat. Wszystko <laughs> opracowuję sobie sama metodą prób i błędów. Także myślę, że sporą wiedzę już na ten temat zdobyłam. No i tą wiedzą chciałabym się z Wami właśnie w trakcie tego warsztatu podzielić. Przedstawię Wam teraz dokładnie te prace warsztatowe, które wspólnie wykonamy. Później powiem o tych technicznych rzeczach warsztatu, tak, czyli koszty warsztatu, sam dostępy, tak, w jaki sposób te dostępy zostaną przydzielane. No i jeszcze przygotowałam taką jedną małą niespodziankę dla Was. Mam nadzieję, że ta niespodzianka Wam się spodoba. A więc teraz przechodzę do zaprezentowania właśnie prac warsztatowych. Tak jak widzicie, mam tutaj przed sobą dwie karteczki i mnóstwo <laughs> kwiatów. W trakcie warsztatu wykonamy sobie te kwiaty, które będą potrzebne do wykonania tych dwóch kartek, więc całkiem sporo tych kwiatuszków będzie. Oprócz tego na pewno po tym warsztacie jeszcze jakieś dodatkowe kwiaty Wam zostaną. Ja tutaj ze względu na to, że zbliża się Dzień Mamy, co prawda mamy dopiero początek kwietnia, ale wiecie, jak ten czas szybko mija, pomyślałam, że ta jedna właśnie z tych kartek może być taką kartką typowo dla mamy. Stąd tutaj znalazła się piękna tekturka z kreatywnej pracowni, właśnie napis dla mamy. Natomiast mam tu jeszcze przygotowany jeden napis, jeżeli ktoś nie będzie chciał wykorzystywać tego napisu, to w zestawie warsztatowym będzie również taki napis wszystkiego najlepszego. Także będzie wybór, będzie możliwość wybrania sobie tego dowolnego napisu.
Ta kartka, jak widzicie, ma dosyć bogatą kompozycję. Mamy tutaj ramkę z żywicy, mam tutaj elementy do wycinania z kolekcji Ladies, z której w trakcie właśnie tego warsztatu będziemy korzystać. Tył kartki i środek kartki też jest ozdobiony, więc w trakcie warsztatu powiem o zaletach właśnie tego, dlaczego warto ozdabiać i tył, i środek kartki. Kompozycja, jak widać, naprawdę jest bogata. Mamy tutaj mnóstwo elementów, mnóstwo szczegółów. Wszystko, co będzie potrzebne do zrobienia tej kartki, znajdziecie w kicie warsztatowym. Druga karteczka z uniwersalnym napisem wszystkiego najlepszego. Dostaniecie ode mnie w ogóle zestaw napisów, także każdy będzie mógł sobie wybrać to, co będzie chciał. Tutaj też mamy mnóstwo kwiatów, mnóstwo drobnych takich detali, przepiękną koronkę, nawet dwie. Tu w tej karteczce też mam bardzo fajne koronki, o tym nie powiedziałam. Takie wystające tutaj kwiatuszki, to jest też piękna koronka. Oczywiście wszystko będzie w kicie. Dużo motylków. Chciałam, żeby to były takie fajne, wiosenne kartki. Tutaj też wykorzystamy takie śliczne okienko z HDF od Kreatywnej Pracowni. Także naprawdę bardzo dużo fajnych dodatków w tym kicie się znajdzie. Tak prezentują się kartki. No i teraz jeszcze małe przybliżenie na kwiaty, także tych kwiatuszków sobie troszkę też wykonamy. Tak jak mówię, będą to te kwiaty, które tutaj mam w tych kartkach. No i oprócz tego na pewno w tym zestawie otrzymacie też troszeczkę większą ilość gotowych już wyciętych płatków, z których będzie można sobie dodatkowe kwiaty zrobić, poza tymi, które się tutaj na kartce pojawią. Przejdę teraz do tej części takiej, powiedzmy, bardziej technicznej, <laughs> tak, czyli w jaki sposób uzyskujemy dostęp do warsztatu, ile kosztuje warsztat i tak dalej. Jeżeli chodzi o koszty warsztatu, to warsztat kosztuje 190 zł i ta cena obejmuje dostęp, jak i wszystkie materiały potrzebne do zrobienia właśnie tych dwóch kartek. Jeżeli ktoś z Was chciałby wykupić warsztat, ale wie, że nie bardzo lubi się z kwiatami z materiału, jest też możliwość wykupienia warsztatu w takiej opcji, gdzie te kwiaty z materiału już będą gotowe, wykonane przeze mnie. Cena takiego warsztatu z gotowymi kwiatami kosztuje, to jest 210 zł. W takim zestawie nie będzie wtedy płatków do wykonania samodzielnie kwiatów, także otrzymacie ode mnie już takie gotowce, tak? To, co tutaj widać, takie kwiatki w takim kicie się znajdą. Przy czym Ten kit z gotowymi kwiatami jest w ograniczonej ilości, także tutaj jakby <laughs> jeżeli chcecie się na tą opcję zdecydować, no to trzeba szybko podjąć decyzję, ponieważ ta ilość będzie ograniczona. Sam dostęp do warsztatu to jest 110 zł. Jeżeli chodzi o koszty wysyłki na terenie Polski, to paczkomat 13 zł, kurier 15 zł. Kwestia wysyłek zagranicznych, tutaj już jest jakby do dogadania ze mną bezpośrednio ustalenia ceny wysyłki. Zapisać na warsztat się można tylko przez wiadomość e-mail. E-mail mój to jest ewa.scrap@gmail.com. Ja tutaj gdzieś pewnie <laughs> na dole albo u góry umieszczę też ten mail. Oczywiście on też będzie zawarty w opisie tego filmu. Wszystkie te informacje, o których mówię, oczywiście też w opisie filmu się znajdą. Jeżeli chodzi o terminy, rozpoczynam już dzisiaj zapisy na warsztat i te zapisy potrwają do 11 kwietnia, to jest poniedziałek. Wysyłka kitu warsztatowego będzie w dniach 26-29 kwietnia, to jest wtorek, środa, czwartek, to jest tuż przed weekendem majowym. Chciałabym, żeby te kity do Was przed tym weekendem majowym dotarły, w związku z tym postaram się je wysłać no, jak najszybciej, tak? Jeżeli chodzi o dostęp, to dostęp jest tak jak zawsze we wszystkich moich warsztatach dożywotni, także możecie wracać do tego warsztatu ile razy tylko chcecie. I dostęp będzie na grupie na Facebooku, natomiast jeżeli nie macie Facebooka, chcecie skorzystać z warsztatu, nic straconego. Proszę tylko do mnie napisać i ja wtedy udostępnię filmy, wszystkie nagrania przez na przykład YouTube. Dostęp będzie przydzielany w dniach 30 kwietnia i 1 maja. Wszystkie filmy będą nagrane, to będą gotowe takie nagrania, więc spokojnie, jeżeli ktoś wyjeżdża na majówkę, nie ma się czym martwić, można wszystko odtworzyć sobie później. Oczywiście mi też można zadawać później jeszcze pytania. To są takie kwestie właśnie te techniczne. To, na czym chciałabym się skupić w trakcie tego warsztatu, to głównie dobór kolorów, dodatków, jak układać warstwy na kartce, jak korzystać z elementów do wycinania, no i przede wszystkim w jaki sposób wykonywać kwiaty z materiału, czyli tutaj podzielę się tą całą moją wiedzą, w jaki sposób właśnie te kwiaty z materiału robić. Jeżeli macie nagrzewnicę do kwiatów, to świetnie.
Ona, no nie będę ukrywała, bardzo ułatwia pracę. Jeżeli nie, to też pokażę metody takie, gdzie będzie można bez tej nagrzewnicy też sobie te kwiaty spokojnie wykonać. Także opcja dla tych, którzy nagrzewnicy mają, jak i dla tych, którzy tej nagrzewnicy nie posiadają. I teraz jeszcze na sam koniec, tak sobie pomyślałam, że często zdarza się tak, że kupujemy kity warsztatowe, zachwycamy się tym, co jest pokazane, oglądamy warsztaty, natomiast gdzieś tam <laughs> brakuje nam może czasu, czy czasem może chęci, motywacji do tego, żeby gdzieś za ten warsztat się zabrać. Ja nie chciałabym, żeby tak było. Chciałabym, żebyście skorzystali z tego warsztatu, z tej wiedzy, którą przekazuję, żeby ten kit gdzieś tam w szufladzie nie wylądował, więc pomyślałam sobie, że w ramach takiej motywacji dla osób biorących udział w warsztacie, tak, to jest tylko dla tych osób, które udział w warsztacie wykupią, zorganizuję konkurs. I ten konkurs będzie polegał na tym, żeby zrobić pracę inspirowaną warsztatem. Może to być jedna z tych prac, które tutaj widzicie, tak? Czyli konkretnie zainspirować się, tak? Zrobić jedną z tych prac lub stworzyć na podstawie warsztatu własną kompozycję i taką pracę udostępnić w swoich mediach społecznościowych, czy to na Facebooku, na blogu. Jeżeli nie macie dostępu do Facebooka, nie prowadzicie bloga czy Instagrama, można mi taką pracę wysłać też na maila i też jakby ta praca weźmie udział w tym konkursie. Ja na swoim Facebooku Inspirowane Uczuciami Ewa Rygalska przygotuję specjalny post, w którym będzie trzeba umieścić właśnie zdjęcie pracy wykonanej na warsztacie. No i później jury <laughs> wybierze kilka prac, konkretnie będzie to 5 prac, bo mam przewidziane aż 5 nagród, także 5 osób zostanie nagrodzone. Będą 3 nagrody niespodzianki od tutaj sponsorów konkursu, od sklepu zielonekoty.pl, od sklepu i marki Lemoncraft oraz od Kreatywnej Pracowni. No i <laughs> dwie nagrody ode mnie. Jedna nagroda niespodzianka, a druga nagroda, o niej powiem, będzie to dostęp do mojego kolejnego warsztatu. Także można wygrać mój kolejny warsztat, który jeszcze się nie ukazał, ale <laughs> gwarantuję, że jeszcze w pierwszej połowie roku na pewno się tuż przed wakacjami pojawi. Konkurs rozpocznie się 1 maja, czyli już w dniu, kiedy ten dostęp uzyskacie. Będzie trwał przez 2 tygodnie. Także w ciągu 2 tygodni będziecie mieć czas na to, żeby zrobić właśnie taką pracę inspirowaną warsztatem. Zakończy się więc 15 maja. 22 maja będzie ogłoszenie wyników tego konkursu. Także tak to będzie wyglądało. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, to ja chętnie na nie odpowiem. Mam nadzieję, że taki warsztat połączony jednocześnie z taką motywującą zabawą Wam się spodoba. Myślę, że będzie to fajna taka motywująca forma do tego, żeby tą pracę warsztatową wykonać i żeby ten kit właśnie gdzieś tam nie wylądował w szufladzie, tylko żeby z niego skorzystać. No i skorzystać z tej wiedzy, którą na warsztacie zdobyliście. Wszystkie informacje, o których tutaj mówiłam, umieszczę oczywiście w opisie tego filmu na moim blogu oraz Instagramie i Facebooku, także serdecznie Was tam zapraszam. Wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. Serdecznie zapraszam do zapisywania się na warsztat. Jeszcze raz powtarzam, zapisy tylko na e-mail ewa.scrap@gmail.com i tylko do 11 kwietnia. Po tym terminie już nie będzie możliwości zapisania się na ten warsztat. Życzę Wam miłego i kreatywnego czasu. Pozdrawiam serdecznie, ściskam ślebuziaki i do usłyszenia w następnym filmie. Pa, pa!